Tak jeszcze zacząłem się zastanawiać w sumie, czy choroby psychiczne są zaraźliwe w jakiś sposób. Powiem wam, teoretycznie nie. Praktycznie jest takie powiedzenie. Kto z kim przystaje, takim się staje. Tak ciężko było z Krzyśkiem czy z Majorem wytrzymać. Ciężko jest w ogóle z patowidzami czasem szkolnej wytrzymać, bo to są często osoby chore psychicznie, faktycznie zaburzone, pełne jakichś urojeń, mitomanii, kompleksów i tak dalej. Wydaje mi się, że działało to w dwie strony. No, ciężko było, widząc to całe wariactwo, też trzeba mieć do tego dystans, żeby nie ulec i nie zacząć zachowywać się podobnie. A z drugiej strony wydaje mi się, że trochę jednak ludzie chorzy psychicznie socjalizują się w ten sposób, że przebywając z osobami zdrowymi, normalnymi, no nie wariują coraz bardziej, tylko widzą jakieś prawidłowe zachowania i mają szansę je w pewien sposób naśladować, czy no, mieć dobry przykład, dobre wzorce normalnych zachowań, nie jakichś tam psychopatycznych i tak dalej. Więc myślę, że osobom chorym psychicznie przebywanie z osobami zdrowymi jest potrzebne po to, żeby właśnie miały te prawidłowe wzorce normalnych, zdrowych zachowań. Natomiast osoby zdrowe muszą mieć odpowiedni dystans, przebywając z osobami chorymi psychicznie, żeby po prostu nie przekroczyć jakiejś wartości krytycznej, żeby to nie było zbyt męczące. Myślę, że w pewien sposób na przykład Jarek, Jacek od psa Arona, który był niestety skazany na największą ilość czasu, którą spędzał z Krzyśkiem i tak dalej, w pewien sposób musiał już odetchnąć, w jakiś sposób od tego odpocząć, bo no ciężko, ciężko naprawdę mu było. Powiedzmy, przyznajmy to szczerze, nie? Powiedzmy to szczerze, ciężko mu było, no bo poziom zachowań Krzyśka i tak dalej też jak gdyby pogłębiał się, narastał z wiekiem. To jest ten problem, że często jest tak u osób chorych, czy nawet u, powiedzmy, zdrowych, tak, że w miarę starzenia one stają się coraz bardziej zgorzkniałe, zgryźliwe. Też bierze się to, zobaczcie, zostawił motor albo skuter, zajmując całe stanowisko. Trochę moim zdaniem to przesada, nie? Mógłby gdzieś zaparkować pod ścianą, o tu na przykład jest miejsce. Po lewej stronie taki zakamarek. Spokojnie by tam motor czy skuter się zmieścił.
Więc nawet jeżeli przyjmiemy, że to są zdrowe osoby, to im coraz bardziej w pewien sposób odbija. Chcę wam coś pokazać. Ktoś zrobił takie graffiti tutaj na parkingu. Uwaga, niski strop. Poczuj naturę. O co chodzi? Rozumiecie coś z tego? Bo ja nie za bardzo. No ale dobra. Miało być fajnie, rozumiem. Mógłbym tu stanąć i lighta odpalić. Ktoś mnie pytał, czy odpalę lighta z donatami. No nie, bo ja nie mam czasu. Ja jak jadę z jednego miejsca na drugie, to mogę coś nagrać z 8 minut film i mi wystarczy. Siedzieć godzinę i słuchać jakiejś patologii, to nie, to szkoda mi na to czasu, naprawdę. W większości normalnych ludzi, nie? Chyba że ktoś jest tak zdesperowany, jest bezrobotnym, jakimś tam menelem i nie ma lepszego pomysłu na zarabianie pieniędzy, to wtedy no jest skazany na coś takiego, tak? Że musi jakieś takie patożebro, alkolajty odwalać, robić z siebie błazna i pajaca. Ale ja nie jestem skazany akurat. Nie mam problemu z pieniędzmi, więc mogę tego nie robić. Jestem wolnym człowiekiem. Wiecie, więc po co by mi to było? Bez sensu. Przy korwecie może się zatrzymamy, czy z tamtej strony? Może jednak z tamtej strony. Także tak wam powiem. W skrócie. Duże auto, ciężko parkować.
Oj, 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 oj. Popcorn dla dzieci. Niezdrowe, niezdrowe. Nie polecam. Także idę do Hokusa Pokusa oczywiście, nie? I jeszcze zrobić zakupy w Biedronce. Także co do zaraźliwości chorób psychicznych, to dlatego się trzymam z daleka na przykład od takich ludzi jak Łukaszek, czy Kuweta, czy Barney, czy WSW, bo to z takimi ludźmi to tylko możecie popaść w obłęd, w alkoholizm, w urojenia, w mitomanię. I na koniec się okaże, że zmarnowaliście swoje życie i nie ma niczego, i nie będzie niczego i tak dalej. Więc nie polecam. Generalnie polecam normalne, zdrowe życie po prostu. No. Wariactwo się skończyło i koniec. Dzisiaj taki artykuł też rzucę, że koleś chory psychicznie z tendencjami samobójczymi rozbił się o drzewo. Miał założoną niebieską kartę, miał na imię Łukasz, nomen omen. A jeszcze wcześniej potrącił kobietę. Zabił ją, nie? I było takie pytanie, był w szpitalu psychiatrycznym, dlaczego oni go nie zatrzymali? Bo jest taki artykuł, tam 243 bodajże, które mówi, że do 10 dni można przymusowo zatrzymać taką osobę, która stwarza zagrożenie dla siebie albo dla innych osób. Więc myślę, że trzeba wykorzystać ten przepis wobec na przykład Łukasza W. Już dawno powinien być skierowany na przymusowe badania i obserwację psychiatryczną w Choroszczy, bo jego stan się pogłębia, no nie polepsza. I chyba to będzie zrobione na dniach.